Mam na imię Ewelina i całe życie cierpię i choruję. Mam guza mózgu, naczyniaka jamistego móżdżku. Miałam udary krwotoczne. Mam guza wątroby dziesięć centymetrów. Mam dysplazję włóknistą, kości chore, jelita chory żołądek, chorą tarczycę i dziurę w sercu. Najbardziej chciałabym żyć. Sama wychowuję dziecko i chciałabym, żeby to dziecko jeszcze przez jakiś czas mogło mieć mamę. Nie potrafię znieść myśli, że on mógłby założyć czarną koszulę i stanąć nad moim. Potrzebuję waszej pomocy. Mam trzysta, tysiąc trzysta złotych renty, a potrzebuję leków, lekarzy i opieki medycznej, rehabilitacji. Z tych pieniędzy mnie na to nie stać. A chcę żyć dla dziecka. Całe życie, najbardziej na świecie. Chcę żyć. Ludzie mają wielkie marzenia. A moim marzeniem jest żyć. Pomóż mi, dobry człowieku. Każda złotówka ma dla mnie ogromną moc.